Szczęść Boże, pokój i dobro. Dzisiaj ruszamy w trasę do Zbąszynia, aby spotkać się z rodziną Jasia Budy i posłuchać ich historii, wstawiennictwa błogosławionej siostry Sancji, jak ona jest obecna w ich życiu, jak im pomogła i jak jest im bliska. Zapraszamy.
Ja znałam siostrę Sancję już wcześniej, chyba z racji tego, że <laughs> moja ciocia jest w zgromadzeniu głębiej z siostrą Sancją, no to my się chyba poznaliśmy dopiero w czasie tej sytuacji, kiedy się Jaś urodził. Jaś urodził się przedwcześnie.
I trafił na intensywną opiekę na Polnej w Poznaniu.
No byliśmy już trochę chyba na takim trochę skraju, no naprawdę, po prostu już nic nie wiedzieliśmy. Przez ten ostatni czas działo się tyle tak intensywnych, różnych rzeczy, że naprawdę nie wiedzieliśmy, o czym mamy myśleć i właściwie jak się modlić. No, dla mnie to było dosyć uderzające, że jednego dnia byliśmy już przekonani, że no naprawdę nie wiadomo, co się dzieje, a następnego dnia się okazuje, że lekarz się pomylił, <laughs> więc no, dla mnie jest to, no, ja nie umiem sobie tego inaczej wytłumaczyć niż wstawiennictwo siostry Sancji.
W momencie, jak mały był w szpitalu i walczył o życie, to poprosiliśmy całą rodzinę o modlitwę. Spora część rodziny podjęła po prostu pompejankę.
No, staraliśmy się być pomimo wszystko i chyba dopiero teraz po czasie widzimy, jak blisko Pan Bóg był z nami. Siostra Sancja teraz no, dla mnie jest chyba przede wszystkim Jasia patronką, bo no, my widzimy powiązanie tutaj bardzo duże. No i chyba nie mamy wątpliwości, że może to ona jakoś szczególnie na niego <laughs> patrzyła w tamtym momencie i no i też cały czas, więc
Dziękujemy to raczej za to, że nas, Panie Boże, przez to przeprowadziłeś i że w tej sytuacji jest no tak dobrze, jak człowiek rok temu miał nadzieję, że może być.
siostra Sancja oddawała się Panu Bogu na przepadłe. I jakby to jest coś, co jakoś mocno mi chyba towarzyszy w ogóle w relacji z Panem Bogiem, że tu nie ma jakichś dużo pytań, zastanawiania się, tu po prostu jest zaufanie.